Siema, z tej strony Pipi Games. I dziś będziemy nagrywać opening 35 skrzyń cobblestone'owych i 2 overpassy. Musicie mi, proszę o wybaczenie za to, że mam zatkany nos. Mam zatkany nos. Dobra. Więc tutaj już leci pierwsza cobblestone'owa. Oj, tutaj Facebook. O! O! No i pięknie, pierwsza skrzynia. Dosyć dobrze. Minimal wearka. 50. I tak się nie zwróciła, no ale jest bardzo dobrze. Kontrakcik może sobie nawet jakiś robniemy. Royal Blue. To nie jest szary skin. Uszanuję to. O kurde, czekajcie na chwilkę, problemy. Dobra, wracamy, bo mi się tak mega chciało kichnąć i niestety. I coś dobrego może? Green Apple. Nie wiem, po co mi zielone jabłko. Jestem trochę głodny, no ale dobra. Może teraz na odwrócę otworzymy overpassa. Tutaj chyba nic dobrego nie da się trafić. Dobra, drugi. O, ta awupka właśnie jest fajna. Ona kosztuje troszkę. No. Ta, co jest właśnie obok. O. Stój, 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 stój. Myślałem, że Chainmaila trafię. Tak, Chainmail. Chainmail. Dobra. Nie wiem, ile skrzyń już otworzyłem. Chyba 3. Albo, dobra, ja już nic lepiej nie będę mówił. Buch, tu, tu, tu. O, Chainmail i jest dobrze. Brawo. Gaben. No, Battle Skirt, no ale na kontrakcik siadnie. Gdyby była druga CZ-czka, no dobra, musi być jakiś storm, tak, na odwrócenie. Dobra, Rustow. W ogóle mi się nie podoba ten skin. Tak samo jak większość tej skrzyni. Lubię właśnie tego Digla. Jakoś, aha, nie mogę, ale ta CZ jakoś tak nawet średniowo jest. I lubię jeszcze Dragon Lorkę oczywiście i Dark Age. Jak to się nazywało? Przeleci może mi. Też niebieski. O, proszę!
No ten taki Chainmail. Chyba ten Chainmail, Chainmail. Może Hinabel, czy coś takiego. M4A1 Knight! Nie! Aż się screena walnę. No, niestety. Dostałem honorowe karczycho. Tak blisko. No i beret. No i teraz będzie ładna seryjka. I tutaj Green Apple. Cześć, stój! Jest! No, opening jest bardzo dobry. No nie powiem, że jest słabo. Nie powiem, bo jest bardzo dobrze. Gdyby jeszcze taki Dragon Lorek wszedł, nie, to by był normalnie mega. Ojej. Ale kiedy ta Dragon Lorka wejdzie? I kolejna CZ-ka, no! Panienki. Za to to już bym mógł poszaleć w prawdziwym sensie. Chociaż i tak wychodzi na to, że nie zwraca mi się ta skrzynka, jak zrobię CZ-kę. Ta. Ta. Oczywiście. Trzy, ale trzy CZ-ki są. Kontrakcik na Knajda. Każdemu chyba by się podobał. O. Tu, dawaj, dawaj. Dobra. Wydawało mi się, że to był różowy, ale nie wiem dlaczego. Siza. No, tam był różowy. To był Knight. Widzę, że już 5 minut i 5, dobra, 5 minut i pół. 5,5 minuty się nagrywa. I bateria się rozładowuje powoli. Nie! Ja właśnie do tego openingu sprzedałem Dragon Lorkę, którą miałem za 8,5 stówy. Nie, ale oddajcie mi ją. Knight! Souvenir! Tak! Tak jest! Proszę Państwa, jest Factory New! 500 euro! Proszę Państwa, leci screen! Głośnik na fulla. Woo! To jest bardzo, bardzo dobry opening. Bardzo, bardzo dobry opening. No, takiego szczęścia to już dawno nie miałem. Jeszcze by taki Deagle wszedł, nie? To by normalnie.
A jeszcze 8. 8? Ja. 8 kobli. 8 kobli jeszcze. Szansa na dropnięcie, ale mamy Knajda w suwenirze. No mamy po prostu. BOOM! Ostatni raz co dropnąłem Knajda chyba było about a week ago. Nie no. O, Dark Age. No. No. No i co, Gaben? I co? Chciałeś być taki zły? No to pokaż, jak teraz Dragon Lorkę ładnie dajesz. No dawaj. No. Dałeś mi najgorszy skin, jaki mogłem dropnąć. A czyli taki, który mi się najmniej podoba z całej gry. Bo Grot to chyba każdy kocha. O, ale normalnie się przeszedłem po pokoju całym. O, ale dobrze. 7 minut to trwa. Komuś będzie się chciało to oglądać. Ale jak zobaczę, że się drę, no to będzie wiedział, że coś dobrego się trafiło. No, się normalnie jeszcze raz przejdę dookoła pokoju. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. Dwie skrzynki do końca, no. Gaben naprawdę się postarał. Dziękuję za to. Jest moc. Miał być Dark Age. To będzie ostatnia skrzynka. No, dobra. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie. Siema.